<laughs> Nie mogę, jak jest DJ Księżna. Witam ponownie. Mam nadzieję, że ostatni odcinek się spodobał. Dziś będziemy rozmawiać o interfejsach audio, czym właściwie są, do czego służą, czym się kierować podczas wyboru. Temat dotyczy zarówno codziennych użytkowników, jak i tych, którzy zajmują się lub chcą zacząć zajmować się produkcją muzyki. Interfejs to urządzenie o wielu funkcjach, bo przede wszystkim odpowiada za jakość dźwięku, za wszystkie wejścia i wyjścia naszego dźwięku. Wejścia służą przede wszystkim do nagrywania różnego rodzaju audio, czy mikrofonu, czy instrumentu, czy gitar, czy klawiszy. Natomiast wyjścia odpowiedzialne są za monitory studyjne, słuchawki i od tej inwestycji, zanim skupimy się na słuchawkach lub też na przykład głośnikach lub innym sprzęcie audio, warto poświęcić czas i rozejrzeć się za właśnie interfejsami audio. Warto nie oszczędzać przy zakupie interfejsu, ponieważ jest to jeden z najważniejszych sprzętów w naszym studio. Przede wszystkim na początku, wybierając interfejs audio, powinniśmy się skupić nad przeznaczeniem, do czego on będzie służył. Czy on będzie służył do nagrywania w studio, czy on będzie po prostu poprawiał jakość dźwięku, ze względu na to, że aktualne komputery potrafią mieć słabej jakości karty dźwiękowe. Na przykład w droższych laptopach występują już dobre zintegrowane karty audio, więc nie jest konieczne posiadanie takiego interfejsu w tym przypadku, o ile nie chcemy na przykład nagrywać dźwięku z mikrofonu. I oczywiście nadal jest możliwe nagrywanie dźwięku z mikrofonu, jeżeli się nie posiada interfejs za pośrednictwem na przykład mikrofonów USB. Natomiast jednoznacznie wszyscy są zgodni, że odbiegają one jakością od tych po standardowym złączu XLR. Najbardziej popularne rodzaje interfejsów to tak naprawdę poniekąd może być to karta dźwiękowa, która posiada wejścia i wyjścia. Są takie karty do PC-ów wbudowane i one potrafią być przyzwoite, natomiast mają bardzo ograniczone funkcje. Kolejnym jest najbardziej klasyczny taki rodzaj interfejsu tutaj pudełkowy. Mogą być to też interfejsy w postaci konsolet cyfrowych. Takim przykładem tutaj to jest Behringer X32, aktualnie najpopularniejsza konsoleta w Polsce. Jak sama nazwa wskazuje, 32 wejścia, wyjścia. Jest ona również podłączona do komputera i może być obsługiwana przez programy typu Pro Tools czy programy na przykład Reaper. Powinniśmy skupić się na kolejnych parametrach tego urządzenia. Pierwszym podstawowym elementem, na który powinniśmy zwrócić uwagę, jest to rodzaj podłączenia. To znaczy będą zależeć od tego przesył danych, latencja, czyli opóźnienie sygnału. W skrócie, jak mówimy coś, to jak szybko będziemy to słyszeć na swoich odsłuchach. Kolejną rzeczą będzie również fakt, że niektóre łącza są w stanie dostarczyć mniej energii i mniejszego napięcia. To też w przypadku na przykład rozbudowanej ilości wejść i wyjść może interfejs potrzebować dodatkowego zasilania. Także dzielimy na trzy podstawowe złącza. Pierwsze z nich to jest USB. Druga opcja jest to Thunderbolt lub też nazwane zamiennie USB-C, natomiast nie jest to samo, różnią się prędkością przesyłu danych, a także złącze Thunderbolt potrafi zasilić znacznie dużo większy sprzęt, czy sprzęt po prostu o większym zapotrzebowaniu energii w porównaniu do standardowego USB. Trzecim złączem może być również Firewire. Jeżeli produkujemy muzykę, powinniśmy też zwrócić uwagę na kompatybilność z systemami DAW, czyli tymi odpowiadającymi za produkcję. Lub też, co jest ważne i niewiele osób zwraca na to uwagę, w przypadku na przykład systemu powinniśmy sprawdzić zgodność z systemem operacyjnym. Jeżeli chodzi o Windowsa, tutaj jest znacznie mniejszy problem, ponieważ aktualizacje na Windowsa znacznie rzadziej wychodzą. Tutaj jest jakby kolejny problem, jeżeli chodzi na przykład o komputery Maca, ponieważ rok temu wyszedł pierwszy system na architekturze 64-bitowej. Warto zwrócić na to uwagę, czy po prostu interfejs jest zgodny z systemem oprogramowania, jaki macie. Kolejnym parametrem, na jaki powinniśmy zwrócić uwagę, jest to rozdzielczość, a także częstotliwość próbkowania. Jeżeli chodzi o rozdzielczość, 24 bity jest aktualnie standardem, nie ma potrzeby rozszerzenia tego do wyższej wartości. Wiele interfejsów, nawet takich, których cena sięga powyżej kilku tysięcy złotych, nadal korzysta z 24-bitowego standardu. Jeżeli chodzi o częstotliwość próbkowania, to tutaj podobnie jest jak ze słuchawkami. Im większy zakres, a właściwie im większa możliwość wyboru częstotliwości tej, to mamy do czynienia z lepszej jakości dźwiękiem. Tutaj dla ciekawostki mogę powiedzieć, że 44 100 kHz jest to częstotliwość próbkowania płyt CD. Kolejnym i dla wielu z Was pewnie najważniejszym aspektem będzie ilość wejść i wyjść. Jeżeli chodzi o wejścia, podstawowym wejściem jest wejście mikrofonowe. Tutaj warto zwrócić uwagę, czy posiada ono 48V zasilanie typu Phantom, które może przydać się przede wszystkim do mikrofonów. W wejściu na mikrofon głównie powinniśmy znaleźć żeńskie wejście XLR. Jeżeli chodzi o kolejne wejścia, mamy tutaj kolejno instrumentalne lub liniowe. Bardzo często one są sparowane do jednego wejścia i wiele interfejsów posiada po prostu możliwość przełączenia pomiędzy instrumental lub linia. Różnica w tych wejściach polega na tym, że mają one inne wartości wzmocnienia sygnału, czyli gain lub też trim, w zależności jaka marka produkuje dany sprzęt. Kolejnym już mniej używanym, a raczej bardzo rzadko spotykanym złączem czy też wejściem jest wejście MIDI. Aktualnie wiele urządzeń, kontrolerów, klawiatur sterujących raczej nie korzysta z tego złącza, choć nadal je posiada. Zostało ono wyparte głównie przez złącza typu USB. Raczej w nowszym sprzęcie, w szczególności tuż po 2010 roku, nie znajdziemy sprzętu bez możliwości podłączenia poprzez USB, więc wejście MIDI Moim zdaniem jest tutaj najmniej ważnym parametrem i raczej dotyczy ono zagorzałych fanów, którzy kolekcjonują stary sprzęt, stare syntezatory, które takowe posiadają. Kolejnym wejściem, a właściwie złączem, bo może być zarówno wejściem i wyjściem, jest złącze ADAT lub SPDIF. Są to cyfrowe złącza audio, które służą w interfejsach głównie do poszerzenia ilości wejść i wyjść. Na przykład, jeżeli posiadamy dwuwejściowy i dwuwyjściowy interfejs, możemy poprzez takie złącze podłączyć kolejne urządzenie, które będzie zbierać po prostu sygnał i możemy tak to poszerzać w zależności od modelu. Takie rozwiązanie na przykład występuje w interfejsach Apollo. Kolejne to, co będzie Was najbardziej interesowało, czyli po prostu wyjścia. Główne wyjście, czyli main out, to po prostu nasze główne odsłuchy. Kolejnym, bardzo też niedocenianym wyjściem jest monitor out i tutaj monitor out może spełniać wiele bardzo przydatnych funkcji. Można podpiąć go pod standardowego AUXa, czyli jest to dodatkowa wysyłka, najczęściej używana do wysyłki na dodatkowe monitory. Czyli jeżeli na przykład mamy dwie pary głośników, to możemy sobie wysłać dodatkowy sygnał na te drugie głośniki i sobie je przełączać, z których monitorów chcemy korzystać. Natomiast można wykorzystać w bardzo kreatywny sposób monitor out, na przykład wysyłając swój sygnał na psychoakustyczny efekt. Przez to zostaje on przerobiony w tym procesorze, następnie wraca ponownie kolejnym wejściem. Czyli w tym momencie robimy pętlę. A co to oznacza? Że daje możliwość na przykład podłączenia urządzeń analogowych sprzed 20, 30, 40, 50 lat, a nawet i więcej. No i ostatnim wyjściem jest to wyjście słuchawkowe. Jeżeli pracujecie z wokalistą i nie macie na przykład przedwzmacniacza słuchawkowego, ja tutaj taki posiadam i posiada on dodatkowo 4 samodzielne wyjścia z regulowaną głośnością. Warto tutaj zwrócić uwagę, czy interfejs na przykład posiada 2 wyjścia słuchawkowe. Jest to bardzo przydatna funkcja, ponieważ i słyszy wokalista siebie i również ty produkując. Oczywiście interfejsy audio mogą posiadać wiele innych różnych bajerów, tak jak ja tutaj mam, czyli mierniki VU odpowiadające za napięcie, a także mogę w tym interfejsie sobie przełączać poszczególne odsłuchy, czy nawet wypuszczać sygnał mono. Można tutaj wymieniać jeszcze więcej innych. No i ostatnią rzeczą jest latencja. Latencja jest to trochę pojęcie względne, bo tak naprawdę wielu producentów raczej nie podaje tej informacji, a jak podaje, to bardzo przybliżone i potem w praktyce wychodzi co innego. I nie do końca jest to wina producentów tego sprzętu, bo tak naprawdę latencja w większości zależy tylko i wyłącznie od szybkości waszego komputera, a głównie waszego procesora. Więc jeżeli na przykład producent podaje 2 milisekundy opóźnienia, to najczęściej to podaje na najszybszym komputerze i przy na przykład jednej ścieżce nagrywania, przy wyłączonych wtyczkach jakichś dodatkowych.
Więc bardzo często ta latencja będzie u Was wyższa, jeżeli wrzucicie różne efekty, pogłosy, które będą w realnym czasie generować efekt, czy po prostu będziecie mieć słaby komputer. Tutaj latencja będzie się zwiększać. Jest też inna opcja, trochę z wyższej półki, gdzie ta latencja zawsze będzie bliska, no prawie zeru. I mowa tutaj oczywiście o procesorach, które posiadają, bo w większości interfejsy, w szczególności te do 1000 zł, jak nie więcej, nie posiadają żadnych procesorów, więc średnio odciążają komputer. Natomiast procesory już z wyższej półki, powyżej 1000-1500 zł, posiadają własne procesory, które są dedykowane po to, żeby ta latencja nie powstawała. Więc jedyną latencję, jaką usłyszycie, jest to tak naprawdę długość kabla USB, czyli praktycznie znikoma, bo jak używacie myszki, to czy macie jakąś latencję? No raczej nie. To taką samą latencję będziecie mieć z muzyką. Jeżeli całą robotę w postaci przetworzenia audio, dodania efektów, może zrobić to procesor, który jest już wbudowany, lub też kilka procesorów o różnej mocy jest wbudowanych w interfejs. To jest tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o interfejsy. Zaraz wyświetlę planszę dokładnie z moim researchem i jakie interfejsy polecam do ilu złotych, więc będziecie mogli sobie obejrzeć dokładnie. To byłoby wszystko. Do następnego. Yo!